Relację od zdjęć wykonanych w czwartek 10 lipca w godzinach porannych. Jeszcze wtedy most na Odrze był przejezdny. Na ulicy Nadbrzeżnej pojawiły się pierwsze kałuże wody. Była to woda przesiąkowa i przedostająca się przez studzienki kanalizacyjne. We wczesnych godzinach porannych zalana została również droga do Jelcza-Laskowic, ale od lat przyzwyczajeni do tego zjawiska mieszkańcy Oławy, a szczególnie dojeżdżający do pracy w Jelczu-Laskowicach, korzystali z objazdu przez Minkowice. Poziom wody w Odrze stale się podnosił, ale jeszcze do godziny 19 był możliwy przejazd przez miejscowości Stary Górnik i Janików. W czwartek 10 lipca około południa sytuacja stawała się coraz bardziej dramatyczna, chociaż walka z żywiołem optycznie tak na dobre jeszcze się nie rozpoczęła. Chociaż w akcji przeciwpowodziowej od 8 lipca pracowali już pracownicy oławskich zakładów pracy oddelegowani do akcji przeciwpowodziowych. Byli to pracownicy praktycznie wszystkich przedsiębiorstw państwowych, prywatnych, spółdzielni. Transport zapewniała Spółdzielnia Usług Transportowych. Pracowali również pracownicy ZOZ-u, konserwatorzy. Trudno wymienić wszystkich, aby kogoś nie skrzywdzić i nie pominąć. Praktycznie wszystkie zakłady pracy oddelegowały swoich pracowników do pierwszych prac związanych z ochroną przeciwpowodziową. Popołudnie mijało mieszkańcom Oławy praktycznie jeszcze tylko na obserwacji bardzo już groźnej Odry. Sytuacja zmieniła się dopiero wieczorem. Pierwsze warstwy worków z piaskiem układane są na nabrzeżu wzdłuż ulicy Rybackiej w pobliżu zakładów tworzyw sztucznych.
Oglądamy nadal zdjęcia z czwartku, już późnym wieczorem, właściwie w nocy z 10 na 11 lipca. Dopiero późnym wieczorem, gdy zmniejszyły się siły policyjne, do pracy w sposób bardzo spontaniczny, ale zorganizowany i odpowiedzialny włączyli się młodzi ludzie, którym należą się wielkie słowa uznania i podziękowania za kilkudniową ciężką pracę. Można powiedzieć bez przesady, że to oławska młodzież uratowała miasto przed zalaniem. Przykłady tych działań będzie można w naszym programie jeszcze nieraz zobaczyć. Młodzi ludzie pracowali po kilka dni, nie schodząc z placu, gdzie ładowano worki. Jak nam powiedzieli członkowie sztabu kierującego akcją, były takie osoby, które tylko kilka godzin przespały się na workach i przystępowały nadal do pracy. Młodzież znakomicie potrafiła zorganizować sobie pracę, mimo dużej ilości osób pomagających, jeżdżącego ciężkiego sprzętu transportowego. Na szczęście w tym tłoku nie doszło do żadnego wypadku. Zawdzięczać to można dyscyplinie młodzieży, bardzo dużemu rozsądkowi, jak również umiejętności kierowców, którzy obsługiwali sprzęt transportowy, samochody ciężarowe oraz ładowarki. Późno w nocy stan wody w Odrze zaczął się gwałtownie podnosić. Coraz liczniej nad Odrę przybywała oławska młodzież. Przybywało też w sposób widoczny worków, z których budowane były wały ochronne przy ulicy Rybackiej. Jest godzina 8:30 w piątek z rana 11 lipca. Wody stale przybywa. W tym czasie nieprzejezdna była już droga w kierunku Starego Górnika, w kierunku Bystrzycy. Woda podmyła przyczółki mostowe, zalała drogę i praktycznie Oława od strony północnej została całkowicie odcięta od dróg komunikacyjnych. Bardzo groźna Odra, szeroka i szybka, płynęła w kierunku kolejnej miejscowości tuż za Oławą, Siedlce.
Do Oławy przytransportowany został ciężki sprzęt wojskowy. Były to transportery wojskowe z jednostki wojsk zmechanizowanych, wojsk saperów z Głogowa. W następnych dniach okazało się, jak bardzo ten sprzęt był w Oławie potrzebny. Okolice Siedlec, piątek rano, wczesne godziny poranne. Oto wielkie jezioro rozlanej wody stykające się z wałem przeciwpowodziowym, za którym jest już miejscowość Siedlce. Jak nam powiedzieli mieszkańcy, odległość tego wału od głównego koryta Odry, która przepływa w okolicach Siedlec, wynosiła około 3 kilometrów. Takie obszary pozalewała już woda, a było to w piątek z rana 11 lipca. W niektórych miejscach na wale przeciwpowodziowym w okolicach miejscowości Siedlce już w piątek z rana pojawiły się przecieki przez koronę wału, jak również woda przedostawała się przez wał na skutek uszkodzeń wykonanych przez krety i myszy. W niektórych miejscach u podstawy wału woda wytryskiwała przez otwory wykonane przez te gryzonie wartkim strumieniem. Oto przykład wydostawania się wody przez takie właśnie uszkodzenia. Bardzo ciężko pracowali mieszkańcy miejscowości Siedlce, członkowie Ochotniczej Straży Pożarnej z tej miejscowości, jak również wspomagali ich strażacy z Państwowej Straży Pożarnej w Oławie. Ale przecieki na wale pojawiały się co kilkadziesiąt, kilkaset metrów, było ich coraz więcej, trudno było sytuację opanować przy tych siłach i środkach. Jak się później okazało, woda przez wał w okolicach Siedlec przeszła i w konsekwencji zalała miejscowość Siedlce.
Ten jest źle ułożony.
Jedziemy do przodu.
Jarek!
Rzuciłem kurwa za ten worek.
I może ten ciągnik tam wyślijcie i tam układajcie, jak jest duża wyrwa.
Mariusz, to ja już proponuję, żeby tutaj najpierw skończyć i później tam się dopiero udać.
No to zrozumiałem, to tam weźcie ten ciągnik do siebie, a później udajcie się tam dalej.
Tak było na wałach przeciwpowodziowych w okolicy miejscowości Siedlce w piątek we wczesnych godzinach porannych woda już w dużych ilościach ponad wałem przepływała na pola w kierunku miejscowości Siedlce. Poziom wody stale się podnosił, a za wałem przeciwpowodziowym bezkresne zbiorniki ogromnej ilości wody. Mieszkańcy Siedlec, pomagający im strażacy, dzielnie do końca walczyli z żywiołem. Jednak, jak się później okazało, siły i środki były zbyt małe, aby móc tę potęgę żywiołu w tym miejscu zatrzymać. Woda niestety zalała miejscowość Siedlce.
Tam już na worek głęboko jest.